Na pewno nie mieliśmy swojego rytmu grania, ale no, kiedy przy Nikoli zagrywce mamy minus, mają plus 15, wychodzą w rotacjach, no to tak naprawdę ten mecz jak gdyby rozstrzygnął się w jednej rotacji. No. Przy szerszenia zagrywce i nie poradziliśmy sobie już nie tylko z przyjęciem, ale nawet jeśli mieliśmy negatywne przyjęcie, z mądrym rozwiązaniem sytuacji trudnych. Nie? Tutaj traciliśmy, tak jak mówisz, cierpliwość. Szkoda, bo tak naprawdę ta jedna rotacja bardzo mocno zaważyła na takiej ocenie zespołu, bo naprawdę długimi fragmentami wcale nie graliśmy źle. Nie, dlaczego mieliśmy zatracić wiarę? Każdy mecz gramy z wiarą w zwycięstwo i tutaj przecież byliśmy blisko. Mówię, jedna rotacja decyduje o całym meczu, dlatego oczywiście trudno szukać, kiedy przegrywasz 3-0 pozytywów w grze swojego zespołu, ale ja pokażę chłopakom po meczu, gdzie ile akcji wykonaliśmy dobrych i te ustawienia z nikim na zagrywce no, zrobiły różnicę, więc mecz sprowadził się tak naprawdę, okej, no nie tylko do jednego zawodnika, ale na serwisie, bo masz jeszcze 5 innych rotacji, gdzie możesz też zbudować przewagę, ale to decydowało, dlatego gratulacje dla Olsztyna.